Także witam was w tym kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming, tu, z Farminga oczywiście, znaczy nie z Farminga, tylko z Reala. <laughs> W Realu jesteśmy. E, planuję założyć kanał Coli, ten Bartek Games, ale to zobaczycie jeszcze e, w swoim czasie. Na razie jeszcze nie chcę tego, może na wakacje wam założę. E, mm, co jeszcze? No zostawcie suba z dzwonem, lajka. Wy to oglądacie w czwartek, jakby chyba nie patrząc, to chyba tak. Także miłego wam czwartku życzę. Oglądacie gdzieś to po szesnastej chyba, szesnastej trzydzieści maksymalnie. Jutro piąteczek, piąteczek, piątunio. Piękny dzień jutro. E, zostawcie też followka, pani się kanał P T K Szoty, tam również zostawcie suba. Będę wdzięczny dla każdego subika. Tutaj jest ok. Tutaj trzeba kółko grabiące, oczywiście koła grabiące, nie kółko, tylko koła grabiące. I lecimy z odcineczkiem. Tam pewnie mi poderwało tą zgrabiarkę, nie? No to, no ja oczywiście, że tak. To to na jeden pokos zgrabimy, tak samo jak to naprzeciwko. Możemy sobie sobie przejechać już i to też zrobić od razu. O, widzicie? Możemy sobie w sumie zrobić to największe nawet na razie. To teraz sobie porobimy. Dookoła sobie przejedziemy ze, ze trzy razy może nawet i tu. To tu jak trzeba nawinąć. No chłopie. No. Jakoś takoś będzie musiało to być. Możemy to sobie połączyć, te łąki i tamto, tam po tamtej stronie również. Nie wiem, ile jeszcze odcinków będzie z tych sianokosów, ale sianokosy trwają, trwają i trwają. Bo ja mam krowy i niestety potrzebuję tego.
O nie, nie, żeby nie wpaść. Trzy minuty filmu jest. To jest ostatni film, który dzisiaj nagrywam i być może, że na tej karcie graficznej. Bo już kolejne materiały będą raczej na spokojnie ponagrywane na nowej, na nówce. Znaczy nie na nowej, ale tak czysto teoretycznie to ja, na nowej. Tutaj tak lekko to pozgrabiać to, co tak nie wyszło. I tutaj jeszcze odgrabię ten jeden raz. Trochę w to wiadę. Mam spokojnie, jak nie ja mam włączonego. Znaczy ja mam mod w ogóle tutaj dodanego na to. No i sobie jeszcze raz to odgrabię, żeby mi się lepiej to robiło. I teraz ja tylko będę tak nawracał. Cyk, pyk. I bajlando będzie, nie? Męczenie się. I to tak samo, pyk, cyk. Znaczy tu to nie za bardzo, nie będziemy tak robić. Nawracamy i... No i sorry za te hałasy, ale to kierownica niestety. To jest taka mała łąka, że to sobie pozgrabiamy tak łoszy na szybkiego, można by rzec. Na wariackich papierach to sobie zrobimy.
No i dobra, ta łączka jest zgrabiona cała. A mamy sześć minut filmu. Dobra, zrobimy jeszcze na dwa przejazdy chyba. Ośkę jeszcze uszkodzę i dopiero będzie. Bo tam widziałem Barta, że tobie ten młody uszkodził właśnie ośkę w trzypeku, to ja taki nie będę. I nie chcę, nie będę tego robił co młody. Ty Bartosz wiesz, o co chodzi chyba. Na odcinku widziałem, jak tam ci rozpierdolił ośkę, kurwa, w trzy, te, w, w trzypeku. Chyba z agregatem wtedy jeździł, chyba, jak mi się dobrze przypomina. No to przodem tylko zahaczyłem lekko, ale nie ośką. Lekko to tam obciążnikiem można puknąć, a nie. Ale nie bez przesady. To jest kurwa ten pachołek zasrany. Nastawiają tych pachołków. Myślę, poprasuje się i będzie kapitalnie to wszystko. Jak to mówią, ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Moja nowa B M A. Ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia, nowa F N D M A. Wiem, że w sumie można wyjść i też te koła podnieść, wam tak sobie powiem, ale kto w realu podnosi koła, jak zgrabia co minutę na każdym przejeździe? Nikt. To jest bez sensu według mnie. Mogli w sumie hydrauliczne coś zrobić, że w sensie hydrauliką się steruje góra-dół. A to nie byłoby aż takie głupie.
No ta tekstura się baguje, niestety. Nie będę już jechał i specjalnie je składał, bo to jest nieopłacalne. Tu jest szeroka droga, żeby z tym przejechać sobie tak ło. I się przejedzie. Trzeba tylko uważać właśnie na te słupy. O, tu pomiędzy słupem a tym trzeba to wszystko wymierzyć. No i tu jest zero słupów, jest praktycznie. I o, jest kapitalnie, widzicie. Mówię, kapitalnie człowiek przejedzie i... No ale tam, dobra. Dziesiąta dwadzieścia, nie, dziesiąta pięćdziesiąt cztery jest. Znaczy no, jeśli chodzi mi o czas trwania tego materiału, o jedenaście już jest minut. No kurwa, ja przez osiem godzin to ja na praktykach jestem. Kurwa, ostatnie takie trzy tygodnie praktyk to jest takie ciężkie, nie wiem czemu. Ale trzeba przeżyć niestety. No jeszcze raz oblecimy dookoła. Miasto wciąga mnie, zamykam oczy i chcę zgasnąć.
Na live'iku sobie nie wiem dzisiaj co porobimy. A, sianokosy będziemy na pewno tam robić na takim save'ie, wiecie. Innym. Trochę tego, trochę tamtego i... dziewiętnasta jest, a o dwudziestej zapalę wam tego streamka dzisiaj. Zamykam oczy i tylko służ. Jak dzisiaj zrobię live'a i jutro, no to poniżej tych dziesięciu godzin chyba powinienem już zejść sobie na spokojnie. No na pewno zejdę. A mnie powyginało trochę teraz. Ja chciałem zaczekać tej nowej karty, jak to będzie włożone i tu odpalę tego farminga i zobaczę, jak to kurwa będzie wyglądało. Biorę, biorę. Dobra. Nie wiem, który to przejazd jest, wam powiem szczerze, chyba trzeci? Czy drugi dopiero? Nie, chyba drugi dopiero. Dobra, to ostatni byłby przejazd taki dookoła. I zaczynamy to grabić już. Maksymalnie jeszcze jeden odcinek będzie z tego i koniec, nie? Z prasowania to może z jeden odcinek też również będzie, tylko jeden. A ze zbierania to nie wiem w sumie. Z jeden, maksymalnie też te dwa odcinki i koniec. Maksymalnie te dwa odcineczki kapitalne bomboryjny.
Nie wiem, dobra, lewą jest lepiej jakoś kierować. O, a moje plecy, ała. No i dobra. Chyba że na live coś pogram i poogarniam tutaj. Ja też wam tak szczerze mówię. Może się uda. Mhm, mhm. Macie też napisać, jak tam w szkole. Jak to oglądacie, czyli to macie czwartek. Czyli jak tam mieliście, jak wam minął dzisiaj czwartunio? Chociaż wiem, że czwartek to co dla niektórych to taki, no taki trochę do dupy jest na życie. No ale to tylko z moich jakby moich takich o, po prostu, że czwartek to zawsze jest taki dzień, wiecie, że najwięcej czegoś jest, nie? Każdy powie, o co mi chodzi. No i jak ktoś do pracy chodzi, to dopiero chłop.
Dobra, jedziemy na tamtą część łąki. osiemnaście minut materiału jest. Także jak kolejny odcinek będzie z po prostu z tego, to będzie z prasowania po prostu już. By skrócić trochę etapy tych prac przy sianokosach, to może jeszcze się w tym tygodniu by udało te żniwa w końcu zrobić i zrobimy jeden odcinek ze zbierania, bo tych belek, bo te belki piętnaście to wiecie co to było. Także może jeszcze tą łąkę, no zobaczymy ile tutaj jest jeszcze. Tyle. Zobaczymy, no to może się jeszcze uda to zagrabić dzisiaj. No tu trzeba odbijać mocno. Mocno trzeba odbijać. Dobra, i rura. Zostawcie suba, lajka z dzwoneczkiem na kanale tutaj na tym B T K Szoty. Niedługo będzie na może i drugi kanał, także oczekujcie w niedługim okresie. Tylko muszę się do tego zebrać i zmotywować, żeby ten drugi kanał powstał i żeby tam filmy były tak jakoś co parę dni, chociaż żeby ten kanał tamten też się również rozwijał. Tam będą inne gry, a tu będzie o farming, nie? Żeby nie było, że mieszam czy coś. Albo zostaniemy przy tym kanale, zobaczymy tylko, nie? Także co czas pokażę, to to zobaczycie, nie? Mm-hmm. A my lecimy dalej z odcinkiem, Boże. Tu poprzeczniaków nigdy nie robimy, bo to jest nieopłacalne. dwadzieścia siedem minut. No, no jak tego to zrobię to na live, no bez problemu. Akurat mi cztery godzinki zlecą przez to. To jest właśnie to, że coś będę robił na tym live. A live może na kierze będzie to. No bardzo chciałbym, że dzisiaj nie będę nawet chyba tej kierownicy odłączał, nie?
Miniatureczkę jeszcze strzelimy jakąś na... Właśnie na... Na tego live'a, żeby zrobić. No to nie wyjdzie. To musi być. Tutaj chociaż od tego stawu to... Zobaczymy, czy dzisiaj przyjdzie mi ten przelew, bo dzisiaj jest sobota, a wczoraj zleciłem, żeby już wypłacili mi ten przelew do dwudziestej trzeciej coś tam. Może dzisiaj mi już wypłacą. Jak wypłacą, to od razu kupuję od gościa i tyle, nie? No i będzie też vlog z tego, że jadę po prostu po to. Coś trzeba wprowadzać ten kanał ciekawego. Może się przez to bardziej rozwinie, nie? I też jak będzie na przykład coś, nie wiem, w polu do roboty, bo spróbuję dla was vlogi ponagrywać chociaż. Albo że coś tam wiecie. Człowiek się rozwija, a nie stoi w miejscu, jak ten... Jak ten człowiek najgorszy. Dobra, to zgrabimy sobie na jeden przejazd, po prostu żeby już nie ma lata tu z tą presą. Jak to Roman mówi, Wielkopolski. Pozdrawiam serdecznie. No dobra, mama przyszła, ale dobra. Ja kończę odcinek, na razie, cześć. I do zobaczenia na live'iku dziś.